Powtórzę się odrobinkę, ale kiedy po raz pierwszy przed kilkudziesięciu laty usłyszałem ten fragment Ewangelii, tą wyliczankę tych imion, że ten był ojcem tego, a tamten ojcem następnego, to po prostu wziął mnie głupi śmiech w kościele. Komu to potrzebne, taka wyliczanka? No ale potrzeba było, żeby człowiek odrobinkę okrzepł był, żeby no właśnie zaczął uczyć się, zdobywać mądrość wypracowaną przez człowieka, szczególnie aby przyswajać sobie mądrość ofiarowaną nam przez Boga samego, wiedzę, którą Bóg nam dał. Przypomnę, to już niejednokrotnie mówiłem, ale może mądre rzeczy to trzeba powtarzać, żeby one głęboko nam w pamięci zapadły. Dlatego zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wiara nie zaczyna się wtedy, gdzie kończy się wiedza. Wiara to nie brak wiedzy. Jak czasami możemy usłyszeć to nawet i z bardzo poważnych ust. Wiara to wiedza, która swym źródłem tkwi w nadprzyrodzonym rozumie Boga, w mądrości Bożej. I popatrzcie, przecież to owa mądrość Boża kazała natchnionemu autorowi, natchnionemu Duchem Świętym przelać najpierw na gliniane tabliczki, później na pergamin zrobiony ze zwierzęcych ścięgien skóry. Kiedy wymyślono i wynaleziono już papirus, no to na karty papirusu, później papieru. Albo patrzcie, z jakim podziwem, naprawdę, z jakim podziwem. Naprawdę musimy, nie możemy tego nie robić, z jakim podziwem musimy patrzeć na naszych poprzedników i to tych sprzed kilku tysięcy lat.
którzy nie na kamiennych tabliczkach, ale w swojej głowie, w pamięci mieli zapisane te wszystkie imiona i kto z czego, z którego się wziął. To naprawdę jest podziwu godne, że nawet jednej kreski nie pomylili, jednego imienia nie wykoślawili. Tak dokładnie przechowywali tę wiedzę otrzymanych od swoich poprzedników w swojej pamięci i przekazywali to kolejnemu pokoleniu z nich narodzonemu. Ów przekaz międzypokoleniowy. A treścią owego przekazu była właśnie mądrość otrzymana przez Boga, Boże objawienie, które jednocześnie nieustannie objawiało swoją aktualność w kolejnych wydarzeniach w historii narodu wybranego. I to wszystko w sposób wyjątkowo skrupulatny było zachowywane w pamięci poszczególnych ludzi, a tym samym również i w pamięci całego narodu wybranego Starego Przymierza. Duszyczki moje kochane, popatrzcie, jak my bladziutko wypadamy, no właśnie na tle narodu wybranego Starego Przymierza i tych ludzi, którzy żyli kilka tysięcy lat wcześniej, którzy nie dysponując niczym do pisania, to wszystko przechowywali w swojej pamięci. A my niejednokrotnie, mój Boże, mamy kłopot z tym, żeby wymienić trzech kolejnych następców, licząc od Mieszka I. Już nie mówię o wszystkich królach, którzy, no bądź co bądź, stanowią kamienie milowe naszej historii. Już nie wspomnę o znacznych postaciach z historii Kościoła Chrystusowego żyjącego w narodzie polskim. To bardzo istotne, żebyśmy jak najwięcej mądrości, która została nam przekazana, dana przez Boga, a przekazana w imieniu Boga przez naszych poprzedników, przechowywali nie tylko i wyłącznie w naszych notesach gdzieś leżących między książkami czy w szufladach naszych szaf, ale żeby to, co cenne, było przechowywane w naszej pamięci. Między innymi jedną z takich składowych, będących absolutnie czymś znamienitym, zasługującym na obecność w naszej pamięci, to dzisiejsze święto, postać Najświętszej Maryi Panny, która niczym ziarno w ziemię poprzez swoje narodzenie została rzucona między rodzaj ludzki. Podobnie również i tak jak my w dniu swojego wyjścia na świat, po 9 obecnościach w łonie naszej matki, z woli Boga zostaliśmy rzuceni niczym ziarno w glebę ludzi żyjących wokół nas. Warto, abyśmy zdawali sobie z tego sprawę. I tak jak Bóg w Trójcy Świętej jedyny, rzucając w glebę tamtego rodzaju ludzkiego Najświętszą Maryję Pannę Niepokalanie Poczętej, pokłada w niej swoją nadzieję. My zwykliśmy mówić, że to my w Bogu pokładamy nadzieję. I tak jest dobrze również, bo nie ma naprawdę nic bardziej pewnego na tym świecie. Ale zanim my uczynimy ten gest wobec Boga, bardzo mądry, to uwierzcie mi, wcześniej ma miejsce no właśnie ta sytuacja odwrotna, że to Bóg w nas położył nadzieję, pokłada nadzieję. I pozwalając wyjść na świat, rzucając Najświętszą Maryję Pannę w glebę ziemi, w glebę rodzaju ludzkiego żyjącego w tamtych czasach, pokładał w niej nadzieję, że właśnie jej, niepokalanie poczętej, będzie mógł powierzyć istnienie swojego jednorodzonego Syna.
który w jej łonie za sprawą Ducha Świętego stanie się człowiekiem podobnym do nas wszystkich we wszystkim, czyli również podobnym do Najświętszej Maryi Panny we wszystkim. Bóg pokłada w niej nadzieję, że ona mu nie powie słowa nie chcę, nie zrobię, albo że będzie odwlekała nieustannie powtarzając nie teraz, zaraz albo później, jutro. Warto, abyśmy podziwiając Najświętszą Maryję Pannę, tuląc się do niej, jednocześnie widzieli tę, mój Boże, bądź co bądź jednak prawdę wiary, że Bóg położył i pokłada nadzieję nadal w Najświętszej Maryi Pannie, że się nie zawiedzie na niej, że ona nie zrobi krzywdy jego jednorodzonemu synowi, że nie będzie z niego kpić, szydzić, że go nie zabije. Popatrzcie, mój Boże, dotykamy tutaj cudu macierzyństwa. Przecież to jest oczywistość w tym gronie, w którym się teraz znajdujemy, że stwórcą człowieka nie jest człowiek, że stwórcą człowieka jest Bóg. Jesteśmy stworzeni nie przez człowieka, ale przez Boga. Przez Boga w człowieku, z ludzi. I Bóg, powołując do rodzicielstwa dwoje ludzi, pokłada w nich nadzieję, że tych dwoje nie dokona aktu zniszczenia tego, co On powołuje do istnienia. Duszyczki moje kochane, przepychamy się ostatnimi, latami niech będzie, jeśli chodzi o walkę o człowieka i o miejsce Boga w życiu człowieka. Popatrzcie, jakim zgrzytem, powiem to powtarzając za Benedyktem XVI, jakim przestępstwem przeciwko wierze w Boga jest to, że katoliccy rodzice Nie wypełniają swojego pierwszego podstawowego zobowiązania, aby własne dzieci napełnić zbawczym nasieniem Ewangelii. Wspomnieć, mój Boże, moment, kiedy decydowali się na sakrament Chrztu Świętego tu w tej świątyni, równie w każdej innej, zanim mogło dokonać. Padało pytanie, no, czy wychowacie swoje dziecko w Ewangelii, czy jesteście świadomi obowiązku wychowania własnych dzieci nie w bezbożności, ale w wierze. I Bóg, pokładając nadzieję w mężczyźnie i kobiecie, powołując ich do rodzicielstwa, no właśnie, niejednokrotnie na dzień dzisiejszy się zawodzi. Ja wiem, że brzmi to bardzo poważnie, ale no, korzystając z zasobu mądrości papieża Benedykta XVI, to jest właśnie przestępstwo przeciwko wierze Chrystusowi. Nie takie jakieś ladaco, przestępstwo. Bo ktokolwiek z was zgorszyłby jedno z tych maluczkich, czyli uczynił gorszym, uboższym, lepiej byłoby takiemu człowiekowi kamień młyński uwiązać do szyi i pogrążyć w odmętach morskich. To nie są moje słowa. To słowa Jezusa Chrystusa z Nazaretu. Zapomnieliśmy odrobinkę w naszym takim polskim obyczaju na dzień dzisiejszy, bo w dniu dzisiejszym przynoszono z nadzieją ziarno na zasiew. Mamy takich, którzy trudzą się przecież w naszych okolicznych ogródkach działkowych, marchewkę, buraki, różne rzeczy z nadzieją zasiewają w ziemię. No wcześniej przynosiło się to, żeby pobłogosławić. A to taki bardzo głęboki symbol, bo tak naprawdę chodzi o ewangeliczny zasiew w człowieku. Chodzi o ewangeliczny zasiew w człowieku. Obiecuję, że ja na pewno te książki sprowadzę tutaj do nas, będą one dostępne, ale gdyby ktoś chciał szybciej, to warto do tego sięgnąć. Pan Grzegorz Górny, książka zatytułowana Kto chce ukraść duszę naszych dzieci. Książka zaczyna się jego refleksją ze spotkania z rodzicami, gdzie do rodziców zwraca się z pytaniem, kto z Państwa dał swojemu dziecku, córce i synowi telefon albo adres do handlarza narkotyków.
No nikt tego nie zrobi. Drugie pytanie, a kto z Państwa dał własnemu dziecku smartfona? Tam jest również i dostęp do handlarzy narkotyków. Ewangeliczny zasiew. Jedną z pieśni, którą używamy w czasie naszej obecności przed Bogiem, to słowa bardzo prawdziwe, bardzo prawdziwe. Jesteśmy przed misjami, które rozpoczną się 7 października. Żyjemy, mój Boże, na pustyni, bo więcej wokół nas jest ludzi, którzy są absolutnie obojętni wobec Jezusa Chrystusa, aniżeli Nim czynnie zainteresowani. To jest prawda. Stanowimy jako chrześcijanie, katolicy, absolutną mniejszość na tym terenie. I nie tylko na tym. I popatrzcie, jak prawdziwie brzmią słowa. Oglądając się, mój Boże, na prawo i na lewo w naszej rzeczywistości, i do góry, i pod siebie, bo przecież tyle ludzi mieszka pod nami. Wiele jest serc, które czekają na Ewangelię. Wiele jest serc, które czekają wciąż. Jedna ze zwrotek: napełnij serce swoje tym kosztownym nasieniem, a zobaczysz, że Bóg zaprowadzi cię do ludzi. No właśnie do tych ludzi głodnych Boga, często ślepych i głuchych na Boga. Wielka praca przed nami w październiku. Ale jeszcze raz, uroczystość w święto bardzo znamienite Matki Bożej Siewnej. Mieliśmy go tutaj przecież na rekolekcjach. Biskup Zawitkowski na jednym ze swoich kazań w swój sposób absolutnie nie do podrobienia wypowiadał słowa: no przyszła pora, wspominając na niejakiego Borynę z Chłopów Reymonta. Pora siać. Pora siać. Duszyczki moje kochane, ale nie konkol, tylko ziarno, słowo, które wychodzi z ust Bożych. Napełnij najpierw ty serce swoje tym kosztownym nasieniem.
Bo z pustymi rękoma, z pustym sercem, czyli sercem bezbożnym, bez Boga, nie ma co nawet wychodzić do drugiego człowieka, bo oni nie czekają na ludzi pustych.